Moi kochani, witam Was serdecznie na kanale. W tym odcinku będziemy sobie robić DIY, jak już widzicie po opisie. Jestem z moją siostrą, która będzie mi pomagać robić różne rzeczy. I będziemy robić DIY z rzeczy z gliny. Tymi rzeczami to będą grzybki małe. Dwa, no może nie, nie dwa. Więcej grzybków takich małych zrobimy, żeby ładnie ozdobić sobie pokój. Ale jeszcze chciałam do mojego nowego kwiatka, bo dzisiaj kupiłam kwiatka. Chciałam zrobić taką podtackę jakby pod kwiatka, taką jak to można się nazwać, Kasia?
Podkładkę.
Podkładka pod kwiata i po prostu chcę ją zrobić, żeby ładnie to wyglądało. A jeśli chodzi o glinę, glinę możecie kupić sobie w Action za do 10 zł, tak. Moim zdaniem jest fajna, jak już widać po opakowaniu, że samo schnąca, więc zobaczę sobie sama w domu, czy to w ogóle działa. Myślę, że tak, bo my mamy kominek, to na kominku położę i myślę, że szybko wyschnie. A my zaczynamy i jeszcze powiem Wam, że warto zaopatrzyć się w wodę, jakbyście chcieli mieć ładniejsze kształty czy coś takiego, to warto zaopatrzyć się w wodę, ponieważ ona wyrównuje, możecie bardziej lepsze kształty i rzeczy robić. Dlatego zaczniemy sobie, otnę to.
O, i trzeba też od razu wykorzystać taką glinę, bo ona szybko wysycha. Jak się nie korzysta z niej.
Jak już widzę, ta glina jest biała.
Trzeba ją całą wykorzystać od razu.
Czekaj, sobie najpierw podzielę. Najpierw w ogóle trzeba tą glinę rozruszać, a zacznijmy sobie od zrobienia, moim zdaniem, tacki zrobimy, a potem grzybki. Myślę, że tego będzie potrzebne tak.
No, jakbyście chcieli mieć na przykład tackę, jak Ola robi, znaczy my robimy, to warto sobie, nie wiem, jakiś talerz, żeby obrysować i żeby mieć łatwiejsze do robienia taki kształt.
Ja sobie obrysowałam właśnie tak, żeby... Patrzcie, czekajcie. Za chwilę i tak przeniosę kamerę. Tu mam na dole jakby kółko. Tam nie wiem, czy widzieliście. Ja będę sobie dopasowywać, żeby mi to był nawet dobry kształt. Dobra, myślę, że wystarczy. Reszta miała zrobić. Tak poszło pół tej paczki, czyli jakbyście chcieli zrobić, to pół paczki. Znaczy zależy jaką chcecie zrobić wielką tą tackę. Więc no. Ale jakbym to zakleiła w sumie, to można jeszcze dać już właśnie potem. Dobra. Już patrzcie, już mam suche ręce.
Od tej gliny. I teraz sobie spróbujemy ją połączyć i wyrobić. Tak jakbyście byli, więc widzimy się w ogóle, ja przestawię kamerę, żeby nam było lepiej, żebyście lepiej widzieli, co ja robię tutaj na dole i będziemy zaczynać. Teraz tutaj widzicie mój dół. Teraz rozrabiamy tą glinę, bardziej tak łączymy i rozcieplamy tą glinę, więc widzimy się, jak już się sobie jakby no nie wiem, jak to powiedzieć, ukształtuje czy coś. Zrobiłam to w kulkę, żeby potem to spłaszczyć i wtedy będziecie mieli jakby kształt. I teraz to spróbuję spłaszczyć. Może pójdę nawet po wałek, żeby mi się to lepiej zrobiło, albo w ogóle, o, chyba to będzie za małe. Trudne jest to rozprostowanie, ale to jest grubo, więc to trzeba,
My z Olą ogólnie chcemy zrobić, patrzcie, tak, że jest ta, będzie ta...
że ja nie chcę robić, Kasia, jednej rzeczy, żeby zrobić te krawędzie. Ja bym chciała po prostu zrobić płaskie. Ty myślisz? Dobra, rozprostowuję to. Teraz z drugiej strony, bo jeszcze taki placek ładny wyszedł, a tam jest tak pofałdowane. Dobra, czekajcie, przymierzę tego kwiatka. O, tak jest nawet dobre. Nie jest tego kształtu, co narysowałam sobie na kartce, ale myślę, że będzie dobre. Teraz spróbuję to ukształtnić bardziej. No i w sumie to będzie wszystko <laughs> z tą tacką. To jest po prostu rozwałkowany taki placek. Ja to po prostu potem pomaluję, więc nic specjalnego. A jeśli byście chcieli zrobić jakby bardziej takie tackę, jak powiedziałam, to musicie końce po prostu sobie tak zaokrąglić, na przykład w formacie miski to trochę będzie, żebyście mieli jakby te krawędzie, to właśnie warto też na przykład włożyć miskę do środka i opatulić tą gliną tą miskę i wtedy wyjdzie ten. Dobra. Czekaj. Bo tutaj jest grubsza, tu jest chudsza? Nie. Dobra, jest dobrze. Czyli mamy tą tackę, tacka gotowa. Ja ją sobie pomaluję, chcę zrobić kwiatki na tym. Więc tacka gotowa, a my przechodzimy do grzybków, bo to jest w sumie główna atrakcja, w sensie robienia. Ta tacka idzie na razie z boku, żeby mi... A w sumie będzie na tej kartce. I położę ją gdzieś, żeby mi nie przeszkadzała. O, na talerz położę.
I teraz idziemy dalej i robimy grzybki. Pomyślałam, żeby ten placek wyrównać trochę wodą, czyli jakby zrobić mu tak jakby bardziej takie kształt wyrównania, bo on ma tu takie grudki, żeby to, wiecie, było równe. I też trochę tak pomyślałam, żeby tutaj było tak jakby, wiecie, tak zrobione takie, tutaj widzicie trochę, tutaj jest taki mała jakby ścianka, takie, i to bym chciała wyrównać, żeby to było bardziej równe, dlatego to zrobię wodą. A grzybki za chwilę zrobimy i grzybkami to najpierw będzie trzeba zrobić im nóżki, czyli tak naprawdę to się nazywa odnóża u grzybów, a potem następnie robić kapelusz, no bo tak będzie nam łatwiej. Chociaż też słyszałam jeszcze, że warto wbić kałaczkę, wykałaczkę, żeby trzymał się ten daszek na tej łodyżce, na tym trzonie, też tak się można nazwać, na trzonie, więc nie wiem dokładnie, czy zrobimy, zobaczymy, czy nam się uda po prostu bez wykałaczki, czy trzeba jednak będzie zrobić z, to też wtedy wam dam znać. A ja właśnie to sobie uformowałam, więc to ściągnę i dam na suszenie, a my przechodzimy do grzybków. Ja sobie trochę zakleiłam to taśmą, żeby się, nie wiem, to po prostu mocno jakoś nie wysuszyło czy coś. Teraz otwieramy to. Grzybków chciałam zrobić tak 4-5, ale nie, żeby nie były one jakieś duże, chciałam zrobić taki jeden średni, jeden mniejszy, jeden taki też mały bardzo, więc różne chciałam zrobić kształty. Na razie sobie urwiemy na jednego. Teraz bym chciała zrobić największego grzybka. Ok. Myślę, że tyle na największego grzybka starczy, a jak nie, to dołożymy potem. Dobra. Dobra, mamy tą glinę. Znowu musimy ją bardziej tak, wiecie, żeby ona była rozgrzana, tak można to powiedzieć. I zacznijmy sobie robić od łodyżki.
A to jednak chyba będzie trzeba więcej, bo chyba z tego tylko się zrobiło dyszka. To za chwilę wyjmiemy sobie więcej. Ja robię taki wałek. Spłaszczam tutaj na dole. Teraz wodą bardziej to uformowuję, żeby wiecie, to miało taki kształt. Te nóżki też nie są idealne, one mają jakieś wgłębienia, wygłębienia. Dlatego taką nóżkę możecie zrobić taką nieidealną, bo jednak te nóżki nie są idealne w grzybach. Możecie sobie zobaczyć w internecie, jak wygląda nóżka od grzyba i one nie są idealne, chociaż też w sumie zależy od gatunku, więc no, jak się ślizga takie lodowisko. Bo tutaj woda pokapała z tego i u góry jakby ja robię, że tutaj jest największe, potem idzie do najmniejszego, żeby tak w tą końcówkę naszedł na tą końcówkę kapeluszik. Jeszcze widziałam DIY, który pani robiła też takie grzybki, tylko że one były świecznikiem dodatkowo i one w kapeluszu po prostu zatapiała już tą świeczkę i tak powstawała jej świeczka. Więc tutaj ja już mam zrobiony ten trzon i teraz zrobimy sobie kapelusik. Więc możecie też zrobić tą świeczką, jakbyście chcieli.
Dużo jeszcze zostało tej gliny.
Teraz zrobimy sobie
No jest lepka taka.
trzon. Nie trzon, tylko kapelusz.
A Ola, chcemy zrobić takie kuleczki?
Po co?
Jakby, no bo potem to pomalujemy i ładnie.
A, że w sensie muchomor?
No.
No to może. Okej, dobra. Robimy też z tego kółko sobie taką jakby kuleczkę. Ja już sobie to ukształtowałam taką kubkę i teraz tą kubkę rozpłaszczyłam, ale trochę zrobiłam tutaj taki garb, no bo to nie jest taka płaska, tylko bardziej taka ukształcona i zrobiłam teraz wodą robię, żeby było to bardziej kształtne. I myślę, że tutaj muszę zrobić trochę dziurkę, żeby to się tam wpasowało, to nóżka. Żeby to wyglądało tak bardziej grzybkowo, że tak powiem. O. I taki grzybek będzie sobie razem to skleić. Trzeba i moi drodzy, tutaj do tej dziurki, którą zrobiłam, nakładam wodę, żeby to się zlepiło ładnie z tym. I to tak jakby dołączam, jak można powiedzieć. Tak dołączam ten trzon z daszkiem, żeby to, wiecie, stało jakoś. O. I taki grzybek oto się prezentuje. Jeden.
Taki. I tak on jak już wyschnie, to postawimy go, że postawię go sobie i będzie taki ładny. Oczywiście też pomaluję, żeby to tak nie wyglądało. I myślę, że taki grzybek jest udany. A teraz jeszcze zrobimy sobie dwa, te idzie sobie na wyschnięcie. A my zrobimy sobie dwa lub trzy jeszcze. Ale już bym chciała je zrobić mniejsze. No, dlatego, żeby były różnej wielkości, a nie tej samej. Żeby to fajnie estetycznie wyglądało. I teraz zrobię sobie takiego małego. Zrobię ten trzon i on będzie bardzo malutki, czyli wielkości takiego jakby palca, pół palca. Żeby to było małe, to trzeba zrobić też małe rzeczy, czyli na przykład ta gałązka, ona nie może być też za gruba, żeby to nie wyglądało źle. I teraz jak już to wodą sobie wyrównam, to potem zrobię z tej części, której tu mam, albo trochę dołożę więcej, daszek. I znowu robię kulkę, bo to mi pomaga. I potem jakby rozpłaszczę ją, ale tutaj robię jakby, wkładam palec i to tak sobie wokół palca robię, żeby to było takie, no jakby no, tak wystawało. Jakby taki kulka na górze. I żeby to było równo. No. Teraz ukształtowałam drugiego grzybka i on jest taki bardziej pieczarkowaty. I sobie go odłożę i zrobię trzeciego. I go bym chciała zrobić naprawdę, ale to naprawdę malutkiego. I czwarty będzie taki średni, żeby to było w miarę dobrze. W średności, żeby to było taki duży, średni i mały i taki mały. Takie wiecie, stopniowanie wielkości. Trzeci wygląda tak, on jest taki naprawdę mały. I teraz zrobimy takiego średniejszego. Zrobiłam ostatniego, on jest taki właśnie średniawy, jaki chciałam. Ale wszystkie są bardziej w formie takich pieczarek i mi się bardzo podobają, dlatego zostawcie łapki w górę i subskrypcję za wykonanie tych pięknych grzybków i tacki. Potem oczywiście możecie to pomalować, ja sobie pomaluję te grzybki na brązowo i może na biało, albo zrobić też z dużego muchomora. A i tackę pomaluję kwiatki, jak już mówiłam, więc do zobaczonka i się dzielcie tym filmem, zostawcie łapki w górę i subskrypcję. I do zobaczonka do następnego odcinku. Pa!